Chciałbym powiedzieć kilka słów na temat nowości od Agraves. Jest to aplikacja Elvio S O R. Aplikacja pozwala na szybkie, łatwe i sprawne wyszukanie szczegółowych informacji na temat środków ochrony roślin, które są w Polsce dopuszczone do stosowania i do obrotu. Oprócz tego aplikacja w prosty i szybki sposób pozwala na wyszukiwa-, wyszukanie odpowiedniego środka ochrony roślin, który należałoby zastosować w danej uprawie na danego agrofaga. Wystarczy wpisać nazwę uprawy w aplikacji i nazwę agrofaga. Wyskoczy nam lista środków ochrony roślin, które możemy stosować na danej uprawie. W ramach wyszukanego środka ochrony roślin możemy podejrzeć skróconą etykietę dla danego środka, czyli mamy informację o tym, na jaką uprawę, na jaki agrofag, a także o dacie dopuszczenia do stosowania, dacie dopuszczenia do obrotu oraz o terminie stosowania i maksymalnych dawkach. Aplikacja jest do pobrania w sklepie Google Play, a także App Store Apple'a w ramach siedmiodniowej subskrypcji bezpłatnej, następnie rocznej płatnej w wysokości jedynie dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. Aplikacja Elvio S O R przeznaczona jest przede wszystkim dla osób i gospodarstw rolnych, które nie korzystają z naszego głównego systemu, czyli Elvio, a chciałyby być na bieżąco na temat dopuszczonych do obrotu i stosowania środków ochrony roślin w Polsce, na jakich e, uprawach, na jakie agrofagi, a także mieć, e, jest dopuszczona, także mieć e, dostęp do informacji szczegółowych zawartych w ich etykiecie w bardzo skróconej, przystępnej e, formie.